Taki konkurs jest piosenki dzisiaj.
Ty też uczestniczysz.
W trakcie jazdy radio się popsuło, to niestety trzeba jeszcze jakoś radzić. Proszę bardzo, śpiewamy. Mieliśmy taki pomysł, żeby majówkę 2022 spędzić w Polsce. Akurat tak zupełnie przypadkowo ułożyło się, że nasi znajomi smakołysze wybierali się w region Polski, który bardzo lubimy. Zatem decyzja była dość prosta. Do tego w rolę kierownika zamieszania wcielił się Wojtek, którego część z Was pewnie zna jako organizatora rajdów offroadowych, więc podjęcie tej decyzji zajęło nam niewiele czasu. Swoją drogą, ciekawe ilu z Was wie, jak nieprawdopodobnie rozległą wiedzą historyczną Wojtek może się pochwalić. Nie wiedzieliście? No właśnie, my nie wiedzieliśmy, aż do teraz.
Pamiętaj od lewego ramienia, nie?
Bardzo dobrze ci idzie. Od miejsca, w którym spaliśmy, nie odjeżdżaliśmy dziennie dalej niż około 30 km. No i tutaj szok, bo wydawało nam się, że w miarę nieźle znamy Mazury i Warmię. W końcu jesteśmy tutaj często, więc siłą rzeczy, no, a wyszło na to, że nie mamy pojęcia, co kryją te regiony. Nawet w najmniejszym stopniu nie spodziewaliśmy się zobaczyć tak wielu ciekawych miejsc. Wie ktoś może skąd przyjechał materiał, z którego zrobione są na przykład schody w Pałacu Kultury w Warszawie? Podpowiadamy, część materiałów nie przyjechała od ówczesnego Wielkiego Brata. Poczytajcie sobie o Tannenberg i o mauzoleum Hindenburga. A wiecie może, jak wygląda źródło Łyny? Albo gdzie w Polsce są piramidy?
Oczywiście od strony historycznej wiele miejsc, które odwiedziliśmy, to były cmentarze i bunkry, więc czasem robiło się trochę mrocznie, ale po pierwsze, trudno się spodziewać w tym regionie diametralnie innych pamiątek historycznych, a po drugie, udało nam się ominąć większość oklepanych punktów na mapie. I nie chodzi o to, że coś z nimi jest nie tak. Wręcz przeciwnie, są bardzo ciekawe i warto je odwiedzić. Po prostu to, co zobaczyliśmy, często znajdowało się blisko ogólnodostępnych miejsc. Było niemal podane na tacy, a i tak niewidoczne. I właśnie to było super, bo okazało się, że na poszukiwanie historii można się wybrać do pobliskiego lasu, zamiast jechać pół Polski, żeby zobaczyć kawałek betonu. Dla równowagi psychiczno-historycznej pojechaliśmy też na pola Grunwaldu. Dwa razy. Bo przy pierwszym podejściu okazało się, że kwiat rycerstwa miał jakieś manewry czy tam inny Calanetics w terenie. W trakcie kilku dni wchłonęliśmy tyle wiedzy historycznej, że niejedna placówka oświatowa by pozazdrościła. Mało tego, wchłonęliśmy nie tylko wiedzę. No ale praw długiego weekendu człowiek nie zmieni. Nie licząc dojazdu, niemal wszystkie kilometry z tego weekendu zrobiliśmy przez łąki, pola i lasy, ale bez większych niespodzianek typu błoto po dach. I tu musimy bardzo wyraźnie zaznaczyć, że nie jeździliśmy posionym. W sumie to był taki rodzaj jazdy, na który bardzo, bardzo liczyliśmy. To miał być weekend, żeby odpocząć, więc miało być spokojnie, bez spinki, lajtowo, bez pośpiechu. I było. I jeszcze pogoda dopisała. Mieliśmy po prostu wymarzone warunki dla turystyka. Gdyby ktoś z Was myślał o takiej wycieczce dla siebie, dla rodziny, dla grupy, to po prostu trzeba tarabanić do Wojtka, bo to nie pierwszy i pewnie nie ostatni taki event. Kontakt zostawiamy w opisie filmu. My na bank pojedziemy jeszcze w tym składzie.